Dobra, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Dominik Games Poland, a to jest kolejny odcinek z naszego parkowo-arteriowego. I dzisiaj zajmiemy się tutaj budową naszego starego miasta na Wielkiej Górze. Tak jest. Ja już to sobie zacząłem, bo oczywiście coś się stało i nagrywanie mi się zepsuło. No ale postawiłem sobie tutaj już policję, postawiłem już sobie klinikę i nawet postawiłem sobie taki mały ryneczek i kilka kamienic. No i właśnie tu planuję taki jakby mały zieleniec, coś w ten deseń dochodzący tutaj. To jeszcze będziemy obudowywać murami i prawdopodobnie gdzieś tutaj będzie stacja kolejowa. No właśnie, ja miałem tu stację zrobić kolejową. Ale to już ten, no taka mała dzielniczka na górze. No i co, no takie są plany na dzisiejszy odcinek. Więc ja tutaj już sobie zacznę działać, gdzie to było, te kamienice znowu w Jericho, tak? Tak, one były. O Jezu, ja to wziąłem. Czekajcie, czekajcie, gdzie są te kamieniczki? Tu myślę, żebyśmy taką... Dobra, to tak, robimy kamienice, które lecą tu wzdłuż tej, za tym punktem usługowym. Tu nawet się tak ładnie zrobiły, dobra. Dobra, to te będą tak. O, powiedzmy coś takiego zbudujemy. Tutaj jeszcze szkoła. Element. A jest ta szkoła, dobra. Elementary Buchestr. I taką szkołę w kamienicy byśmy postawili tutaj. Myślę, że tyle byśmy dali tutaj fajnie. Tak, bo mi się nagranie zepsuło. Już nagrywałem początek odcinka i nagle się coś spieprzyło i mi się nagranie wyłączyło, więc teraz zbudujemy tu sobie osiedle. Dzisiaj chyba będzie pierwszy odcinek bez timelapse'a od dawna. No to jest mała dzielniczka, więc myślę, że nie ma co tu timelapse'a robić. Więc sobie tutaj skopiuję te kamienice, poustawiam je tutaj, bo te rogowe, wiecie, są jakieś do dupy, więc będzie nietypowy odcinek. Nie warto, czasem jednak warto robić normalne odcinki typu komentary, więc żeby kurde też tymi timelapsami nie strać jak głupi. Więc ja tutaj naokoło tego ryneczku jeszcze sobie poustawiam od te. Tutaj takie kamieniczki. Tu jeszcze można by postawić tą ścieżkę, bo to jest ogólnie dzielnica na deptakach. No i tak to będzie wyglądać. To sobie... Może nie będę stawiał tych rogowych kamienic, bo one są jakieś dziwne. Tak zrobimy taki To też głupkowato wygląda. Najwyżej się to kiedyś poprawi. Natomiast ja sobie tutaj... A tu jest taka narożna. No dobra. To tu możemy taką narożną wrąbać. Tu się ładnie to skleiło. Nie wiem, może to są biurowe. O, tutaj coś takiego zrobimy. Myślę, że to dobrze wygląda. Więc ja myślę sobie, że tu jeszcze planowałem wejście do Parku Narodowego zrobić. Więc muszę tutaj troszkę zredefiniować tą drogę. Czy tu jeszcze będzie szła taka dróżka, przy której się zrobi wejście do rezerwatu. A ja teraz tak, ten komisariat policji niech stanie tutaj. I ja jeszcze dorobię takich kilka ścieżek. O, tych deptaków bardziej. Tutaj możemy, w sumie tu można by wcisnąć. Zobaczmy, czy tutaj wejdzie taka rogowa kamienica, no tylko że ona tak do dupy się o Jezus, tam rozwaliłem teraz. No nie, no co tu się kurna dzieje. Dobra. Myślę, że jednak sobie chyba szybkiego timelapsika zrobimy. Bo myślałem, żeby to był odcinek typu komentary.
Kurde, sorry, że tak mieszam, ale jednak wolę, żeby był timelapse, nie? To więc widzimy się po timelapsie jednak. To był taki <laughs> żarcik, że to będzie odcinek komentarzy. Oczywiście sobie jaja robię. Będzie timelapsik, bo jednak tak pokazywać budowanie to będzie jednak nuda, więc jednak pokażę wam timelapsa, przyspieszę wam to i widzimy się po timelapsie.
Co jest? Ej! Witam, witam was bardzo serdecznie po timelapsie. Zrobiłem tą oto tutaj dzielnicę na tej górze. Oczywiście mogliście zauważyć podczas timelapsa, jak stawiam różne budynki typu wieża zegarowa, typu łuk miejski, typu twierdza morska i takie tam wieża obserwacyjna. Ponieważ stwierdziłem, że fajnie by było postawić tutaj ten zamek księcia Ćwierknickiego i właśnie on tutaj jest, proszę bardzo. No i tu jest ta dzielniczka, tutaj jest dworzec kolejowy i w sumie to będzie jedyna opcja praktycznie, jaką będzie można tu dojechać do tej dzielnicy, to będzie pociąg właśnie. Właśnie tutaj widzę, pociągi już jeżdżą. Tylko nie wiem, zastanawiam się, czy nie wymienię tej stacji kolejowej jeszcze.
Bo chciałbym rozbić te pociągi na dwa perony i widzę, że coś się nie da. Nie wiem dlaczego, coś tu się chyba... Możliwe, że tu się tory w tym tunelu, ten odjazd kolejowy się zwalił. Najwyżej przesunie się tą stację jeszcze trochę i się to połączenie tu zrobi gdzie indziej, albo wyłagodzi się tutaj bardziej i poprawi się tą górę. Więc tutaj mamy taką dzielniczkę, tu jest ryneczek ładny z takim jakby placem, plac z pomnikiem, tutaj jest ogród japoński, jakiś fontanna, druga fontanna, dwie takie same, ok. No i tutaj stwierdziłem, że ta dróżka może lecieć tu do góry i właśnie do tego zamku. I tutaj od tego wielkiego mostu, z tego rezerwatu przyrody właśnie doprowadziłem ścieżkę tutaj do parku narodowego, z Parku Narodowego do tej wiosy, no do tej tutaj dzielnicy górskiej. Więc tak to się prezentuje. Tutaj całość jest praktycznie na deptakach. Wyjątkiem jest ta tutaj droga, ponieważ tutaj jest wejście do tego Parku Narodowego. Tutaj usypałem właśnie górkę, żeby postawić zamek z pięknymi, tak by the way, widokami na centrum finansowe. No i tak to się prezentuje. Tutaj ogólnie na samych deptakach z drzewami postanowiłem to zbudować. Myślę, że Wam się to spodoba. Oczywiście dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na live'y, na odcinki. Do zobaczyska. No i cześć.